Ze słonecznego w lato Carrington Park. Godzina osiemnasta. Witamy Państwa bardzo serdecznie na meczu Badeni po raz drugi.
Peter, Piotr Ratwiński.
No i Chris, Krystian Mekka. Wychodzą już obie jedenastki na murawę. Badenia wygrała na tym stadionie. Dla nich to jest w sumie szczęśliwy stadion. Po raz kolejny chciałem zauważyć, że my tam tych okienka siedzimy. Pokiwamy wam nawet. A dobra, i teraz yy, czytamy składy. Badenia w bramce jest Ber, w obronie Ziggy, Alvarez, Kerr i Stoker. W pomocy jest Fred Neal, Nuju, Bebeto, Cook i w ataku Mutombo, Russo. A słyszałem, że miał Mutombo zejść, ale jednak jakoś kontuzjowany nie jest. I teraz Konwalia. W bramce jest Morilla, w obronie Binueta, Varia, Petralek, Bolitery, w pomocy jest Tesso. I w ataku mamy niezawodnego Vadisa i idzie już prawą stroną Russo, ma, po, ma pośrodku Freda Nila. Russo, ładnie się przedarł Russo w polu karnym, Russo i powinno być jeden do zera i mamy bramkę! John Cook!
Świetnie tam była trochę kopanina, lecz piłkarze Badeni byli górą, było ich, za, było ich więcej.
Było ich więcej. Chyba sam Morilla został, ale... Oj, coś mamy z dźwiękiem. Zaraz powinniśmy to naprawić. O, już mamy. Który to jest gol, bo nie wiem. Yy, Cooka w reprezentacji?
To bo jest bo...
O, trzylatek na wyjście bardziej w pola karne. Teraz już idzie Mutombo. Mutombo pole karne i dwa zero! Felix Russo po raz czwarty w tym turnieju. Nieprawdopodobny gracz.
No i kolejne bardzo szybkie prowadzenie. Już dwupunktowe. To chodziło mi oczywiście o bramki.
Jeżeli chodzi o punkty, to już prawie to też to sześć punkt, punktów i awans do ćwierćfinału jest strasznie bliski. Błąd ewidentny. Hmm, obrońców i bramkarzy. Dośrodkowanie, nie było strzału Russo z Sarelią. Jaki bardzo mi się podobał. Już idzie kontra. Czyżby będzie trzy do zera? Yy, ma po lewej Mutombo, Russo. Russo! Pięć, piąty gol w... Na mistrzostwach w sumie chciałem powiedzieć pięć goli. Ma pięć goli już ma na pewno Russo. trzy do zera, trzydziesta siódma minuta spotkania.
Wystarczy tutaj posłuchać e, trybun. No i praktycznie było dwóch na dwóch. No ale Rus, Russo skończył to sam.
E, słyszymy, że kibice Badeni są jedynie skupieni, no nie są skupieni na krzykach, ale na bębnach. John Cook. Cook zagrana piłka w pole karne. Jest tutaj jeszcze e, piłka przyjęta przez Bebeto i mamy bramkę samobójczą cztery do zera. Badenia już na pewno jest w ćwierćfinale.
To jest dopiero pierwsza połowa i już cztery do zera.
Bardzo mamy tutaj e, no strzał e, Bebeto i niepotrzebnie tutaj wchodził e, Boliterio. Chciałem się wybić, a trafił w słupek. Bardzo to komicznie. Może dla nas śmiesznie, ale no dla gracza Grenoble na pewno to nie jest y, powód do śmiechu. Że Badenia straci to czterobramkowe prowadzenie, a to może skończyć się pięciobramkową przewagą! Nie, na pewno nie w tej minucie. Jest doliczony czas gry, minuta tylko, a mamy czterdziestą szóstą minutę, więc jeszcze ostatnia sytuacja na podwyższenie wyniku dla Badeni. No ale tutaj Morilla. Rzut rożny, dobra piłka w pole karne i Morillas po raz drugi. Kto tak pięknie strzelał głową? Alvarez. No tak <laughs> chyba ta piłka odbiła mi się prędzej od barku. Tak bardzo, bardzo szczęśliwie. Jeszcze raz John Cook. Trzeci rzut rożny, Badeni, wrzutka w pole karne. Messelon. Jeszcze nie koniec, Alvarez, Alvarez! I po raz trzeci! Morillas! Peter Drasmis yy, i Piotr Rasmiński nie może uwierzyć. Przewraca.
Świetnie zachowuje się teraz w tych sytuacjach bramkarz. Fantastyczny refleks.
Proszę.
No całkowicie to jest możliwe, ale myślę, że teraz przeciwnicy wezmą się w garść.
A i teraz mogło być cztery jeden, bo Tesso w stylu Lionela Messiego się przedzierał. Mogło to się skończyć naprawdę bardzo dobrze dla Konwali i dać jeszcze taką malutką, malutką cząstkę, cząstkę nadziei, ale, ale wątpię, jak już mówiłem w pierwszej połowie, że Badenia nie straci czterech goli według mnie.
Ja się...
Puk. Szósty rzut rożny Badeni, ta zagranie jest Russo trzy! Trzeci gol i pięć zero!
No i pięć zero, trzecia bramka Russo w tym meczu.
To jest nieprawdopodobne. Nie pamiętam, no, mistrzów, to wszędzie były mistrzostwa świata, ale nie pamiętam gracza, który strzelił, no może, jak powiedziałem w pierwszym spotkaniu, nie pamiętam, który strzelił hat-tricka w meczu otwarcia, teraz nie pamiętam, którego, który strzelił sześć goli w dwóch meczach nawet pierwszych. Pamiętasz w ogóle takiego czegoś od tych e, pierwszych, no nie wiem, sześciu lat?
No naprawdę nie przypominam sobie tego.
No nie wiem, na co... Za... Bebeto! Bebeto może pokusi się on na bramkę. Bebeto! Nie, chciał do Russo. I teraz, proszę państwa, co tam się stało, bo e, nagle mam sześć do zera. Czy...
Nagle piłka le wolno leci, no Bebeto, świetny rajd, no i mamy solobuja.
Ale jak to... E, nie wiem, no. Nie wiem, jak to się stało. Kolejne jaja mamy e, w tym spotkaniu. Eee, hmm. Hmm. Teraz bym musiał zobaczyć powtórce trzy D. Co zrobił Kozil? Bo on y, był y, głównym bohaterem chyba tego wszystkiego. Hmm. Chyba to była Russo bramka, tak powiem.